Bądźmy ze sobą szczerzy. Od dłuższego czasu pozwalasz na rzeczy, które głęboko w sobie wiesz, że są nie do przyjęcia. Małe kompromisy, drobne uśmiechy. Robisz to, bo tak cię kiedyś nauczono. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że z zewnątrz wszystko wygląda jak należy, ale wewnątrz ciebie coś się zbiera, coś pęcznieje, coś zjada cię od środka. Warto, żebyś wiedział, iż tym, co czujesz, nie jest tylko zwykłe zmęczenie, przepracowanie czy chwilowy kryzys. To coś znacznie bardziej niebezpiecznego. To efekt tego, że przez lata akceptowałeś zachowania, które nigdy nie powinny były się zdarzyć. Przymykałeś oko, usprawiedliwiałeś, milczałeś, wmawiając sobie, że nie warto się kłócić. I po tych wszystkich latach nawet nie zauważyłeś, kiedy to, co w przeszłości było nieakceptowalne, dzisiaj jest już normą. Carl Jung mówił, że prawdziwe cierpienie nie zaczyna się od wielkich dramatów, ale od rzeczy, na które codziennie się godzisz. Zaczyna się od gestów, które ignorujesz, od słów, które łykasz bez protestu, od ludzi, którzy uczą cię, że miłość to ciągłe przymykanie oka na ból, nawet jeśli ten nieustannie w tobie rośnie. Jung przestrzegał również, że jeśli nie nazwiesz i nie skonfrontujesz się z tym, co czujesz w środku, to coś tak po prostu nie zniknie. Wręcz przeciwnie, zostanie i będzie gniło, aż pewnego dnia, gdy spojrzysz w lustro, powiesz, że nie poznajesz sam siebie. Powiem to wprost. Ten film nie powstał po to, żebyś poczuł się lepiej. Powstał po to, żebyś się zatrzymał i otworzył oczy na 7 zachowań, które nie mają nic wspólnego z miłością, szacunkiem czy troską, choć często tak się je właśnie sprzedaje. I jeśli teraz myślisz, że chodzi tylko o innych, mylisz się. Otóż niektóre z tych zachowań powielasz również i ty. Nie temu, że jesteś zły, ale po prostu temu, że nikt nie nauczył cię, gdzie naprawdę kończy się granica między cierpliwością a zdradą samego siebie. To, czego dzisiaj wysłuchasz, może zaboleć, ale właśnie to jest powód, że powinieneś zostać do końca, bo jeśli zostaniesz, już nigdy nie spojrzysz na siebie tak samo. I właśnie na tym polega rozwój. Zanim jednak zaczniemy, jeśli doceniasz treści na tym kanale, mam propozycję. Udostępnij teraz ten film wszystkim tym, którzy twoim zdaniem również powinni go wysłuchać, oraz zasubskrybuj kanał i kliknij w ikonkę dzwoneczka.
Dzięki temu będziemy w stanie na bieżąco informować Cię o nowych filmach, a Ty pomożesz nam trafiać do większej ilości osób. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Czy kiedykolwiek czułeś, że coś w relacji z bliską osobą cię uwiera, ale nie potrafiłeś określić, co to jest? Carl Jung, jeden z największych umysłów psychologii, odkrył pewną niepokojącą prawdę. Najgroźniejsze formy manipulacji nie przypominają otwartej przemocy, lecz działają jak wolno sącząca się trucizna niewidoczna, dopóki nie poczujesz jej skutków w postaci utraty własnego ja. Zaczyna się niewinnie, od pozornie życzliwej uwagi, która jednak zostawia w tobie posmak wątpliwości. Może to być przyjacielska rada wypowiedziana tonem, który sugeruje, że bez niej sobie nie poradzisz, albo westchnienie czegoś w stylu szkoda, że nie jesteś bardziej jak ten czy tamten. Te słowa powtarzane w kółko powoli zamieniają się w twój wewnętrzny głos, który szepcze, że nie jesteś wystarczająco dobry, taki jaki jesteś. I tu pojawia się największe niebezpieczeństwo. Manipulator nie musi cię do niczego zmuszać, bo osiąga swój cel subtelniej. Sprawia, że sam zaczynasz kwestionować swoje uczucia. Myślisz sobie wtedy, a może przesadzam, może to ja jestem problemem, podczas gdy druga osoba, udając troskę, stopniowo przejmuje kontrolę nad twoimi wyborami. Jung nazywał to projekcją, zjawiskiem, w którym ktoś nieświadomie przepisuje tobie swoje lęki i oczekiwania, a ty, pragnąc utrzymać spokój, zaczynasz w nie wierzyć. Zastanów się nad tym przez chwilę. Ile razy usprawiedliwiałeś czyjeś zachowanie słowami, że on po prostu taki jest, choć w głębi duszy czułeś, że osoba ta przekracza twoje granice. To właśnie moment, gdy relacja zamienia się w niewidzialną klatkę, niezbudowaną z nakazów, lecz z twojego strachu przed utratą akceptacji. Najbardziej bolesne jest jednak to, że takie zachowania często pochodzą od osób, które kochamy, rodziców, partnerów, przyjaciół. Ich słowa brzmią jak troska o treści, martwię się o ciebie, ale pod powierzchnią kryje się żądanie zmiany. Jung ostrzegał, ludzie będą woleli zniszczyć cały świat, niż spojrzeć prawdzie w oczy. Czemu tak jest? Ponieważ łatwiej jest wytykać błędy innych, niż zmierzyć się z własnymi niedoskonałościami.
Zastanówmy się jednak nad tym, co dzieje się, kiedy w takich sytuacjach nie reagujesz i milczysz zbyt długo. Otóż manipulacja, niczym pnąca się roślina, coraz mocniej oplata twoją tożsamość. Z czasem nie tylko godzisz się na rzeczy, których nie chcesz, ale wręcz tłumisz to, czego sam naprawdę pragniesz. Twoje decyzje stają się spełnianiem cudzych oczekiwań, a twój wewnętrzny głos powoli traci swoją siłę. Ale czy oznacza to, że każda krytyka to manipulacja? Oczywiście, że nie. Różnica leży w intencji. Już tłumaczę. Widzisz, zdrowa relacja pozostawia tobie przestrzeń na sprzeciw, podczas gdy toksyczna zmusza cię do tego, byś wierzył, że sprzeciw to zdrada. Jak więc mieć pewność, z jakim typem relacji mamy do czynienia? Pytanie, które powinieneś sobie zadać, aby się o tym przekonać, brzmi, czy po kontakcie z tą osobą czuję się silniejszy, czy może mniejszy niż przedtem? Odpowiedź często przychodzi sama, na przykład w postaci ulgi, gdy ta osoba wychodzi z pokoju, lub niepokoju na dźwięk jej zbliżających się kroków. Jednak to, o czym powiedzieliśmy do tej pory, to dopiero początek, bo gdy już zrozumiesz mechanizmy ukrytej manipulacji, czas przyjrzeć się kolejnemu nieakceptowalnemu zachowaniu, które Carl Jung uważał za szczególnie podstępne. Zachowaniu, które potrafi zniszczyć nawet najsilniejszą osobowość, maskując się pod płaszczykiem humoru i pozornej niewinności. I to właśnie o nim porozmawiamy w kolejnej części tego filmu. Czy pamiętasz ten gorący ucisk w gardle? Gdy wszyscy śmiali się z niewinnego żartu, który tak naprawdę był wymierzony w ciebie. To, co zaczyna się jako pozornie nieszkodliwa drwina, często okazuje się jednym z najbardziej podstępnych narzędzi kontroli, przed którym ostrzegał Carl Jung. Gdy ktoś ubiera upokorzenie w szatę humoru, tworzy perfekcyjną pułapkę, bo jeśli zaprotestujesz, od razu zostajesz tym przewrażliwionym, który nie potrafi żartować. Jeśli zaś milczysz, powoli tracisz kawałek swojej godności, pozwalając, by inni decydowali o tym, gdzie przebiega granica między żartem a poniżeniem. Jung tłumaczył to zjawisko przez pryzmat psychologii zbiorowości. W grupie, gdzie wszyscy się śmieją, nasz instynkt każe nam dołączyć, nawet gdy w środku czujemy pustkę, ponieważ strach przed wykluczeniem jest silniejszy niż potrzeba szacunku do samego siebie.
I właśnie w tym momencie dzieje się coś niebezpiecznego. Mózg, który ewolucyjnie jest zaprogramowany, by zapamiętywać upokorzenia silniej niż pochwały, zaczyna tworzyć neuralne ślady tych żartów. Aż w końcu sam zaczynasz w nie wierzyć, myśląc, może faktycznie to normalne, że się ze mnie śmieją. Zastanów się przez chwilę, czy w twoim otoczeniu jest osoba, po której niewinnych kpinach czujesz się mniej wartościowy, choć nie potrafisz dokładnie powiedzieć, czemu tak jest. To właśnie mechanizm, który Jung nazywał cieniem grupowym. Następuje ono wtedy, gdy czyjeś nieprzepracowane kompleksy i lęki są projektowane na ciebie pod przykrywką humoru, a ty, chcąc zachować spokój, zaczynasz je przejmować jako swoje własne. Najbardziej bolesne jest to, że ludzie, którzy najczęściej stosują takie toksyczne żarty, zwykle sami są głęboko niepewni. Ich śmiech to broń słabych, sposób na odwrócenie uwagi od własnych niedoskonałości poprzez wskazanie kogoś, kto ma być jeszcze gorszy w ich narracji. Ale pamiętaj, nie jesteś czyimś workiem treningowym do wyładowywania frustracji, ani lustrem, w którym inni mogą przeglądać swoje nieakceptowane wady. Gdy pozwalasz na takie zachowania, nawet przez bierność, stopniowo otwierasz furtkę do czegoś znacznie groźniejszego – manipulacji twoją własną percepcją rzeczywistości. Bo gdy ktoś przyzwyczai się, że może bezkarnie przekraczać twoje granice pod pozorem humoru, następnym krokiem będzie wmawianie tobie, że te granice w ogóle nie istnieją. Zostań ze mną, ponieważ teraz omówimy jedną z najniebezpieczniejszych taktyk używaną przez manipulatorów – gaslighting. Bo jeśli nie zdajesz sobie sprawy z jej istnienia i nie wiesz, jak działa, nie masz pojęcia, jak się przed nią bronić. Czy pamiętasz to dziwne uczucie, gdy po kolejnej rozmowie z pewną osobą czułeś się kompletnie zdezorientowany? Jakbyś nagle przestał ufać własnym wspomnieniom? Gaslighting to nie jest zwykłe kłamstwo, to systematyczny proces, w którym ktoś powoli odcina cię od twojej własnej rzeczywistości, sprawiając, że zaczynasz kwestionować nawet najbardziej podstawowe pewniki. To, co widziałeś na własne oczy, co słyszałeś własnymi uszami, a w końcu co czujesz w swoim wnętrzu. Carl Jung opisywał to jako najbardziej wyrafinowaną formę zniewolenia.
Bo gdy ktoś podważa twoją percepcję świata, nie potrzebuje już kajdan, by cię uwięzić. Nie potrzebuje ich, ponieważ wtedy to ty sam stajesz się swoim największym więzieniem. Mechanizm jest zawsze podobny. Najpierw pojawia się drobne zaprzeczenie w stylu „nigdy tak nie powiedziałem”. Potem jest lekceważenie twoich reakcji, które objawia się w słowach „przestań, jak zwykle przesadzasz”. Aż w końcu, i to jest moment, w którym gaslighting staje się naprawdę niebezpieczny, zaczynasz sam siebie poprawiać, zaczynasz wmawiać sobie, może faktycznie źle to zrozumiałem. Badania pokazują, że po około 3 miesiącach takiego traktowania mózg rzeczywiście zaczyna zniekształcać wspomnienia, tworząc tak zwaną fałszywą pamięć. Właśnie po to, by zmniejszyć dyskomfort wynikający z ciągłej sprzeczności między twoim doświadczeniem a cudzą wersją wydarzeń. Zastanów się przez chwilę, czy w twoim otoczeniu jest osoba, po której niewinnych kpinach czujesz się mniej wartościowy, choć nie potrafisz dokładnie powiedzieć, czemu tak jest. Chwilę. Ilu osobom w twoim otoczeniu zdarzyło się nagle zapominać obietnic, które składali, lub twierdzić, że wasza rozmowa przebiegła zupełnie inaczej? Musisz wiedzieć, że nie jest to jedynie przypadek, a strategia, która ma jeden cel – sprawić, byś przestał ufać swojemu osądowi, a w zamian uzależnił się od czyjejś wersji rzeczywistości. Jung tłumaczył, że najskuteczniejsi manipulatorzy instynktownie wyczuwają nasze najgłębsze lęki. Strach przed odrzuceniem, potrzebę akceptacji, wątpliwości co do własnej wartości. I właśnie w te punkty uderzają najsilniej. Gdy mówią tylko „ty tak to widzisz” lub „przecież wszyscy inni się ze mną zgadzają”, wcale nie chcą przekonać cię do faktów. Oni chcą, byś uwierzył, że twoje postrzeganie świata jest z natury błędne, a jedynym źródłem prawdy mogą być oni sami. Powtórzę to, ponieważ to bardzo ważne. Kiedy to mówią, wcale nie chcą przekonać cię do faktów. Oni chcą, byś uwierzył, że twoje postrzeganie świata jest z natury błędne, a jedynym źródłem prawdy mogą być oni sami. Najbardziej tragiczne w tym wszystkim jest jednak to, że ofiary gaslightingu często są najbardziej empatycznymi osobami. To właśnie ich wrażliwość i chęć zrozumienia drugiego człowieka staje się bronią przeciwko nim.
Może to ja rzeczywiście przesadzam? Myślę, nie rozumiejąc, że to pytanie jest pierwszym krokiem w pułapce, a gdy już w niej utkną, czeka ich jeszcze bardziej bolesny etap. Manipulator zaczyna wykorzystywać ich wątpliwości jako dowód na niestabilność emocjonalną, tworząc błędne koło, z którego coraz trudniej się wyrwać. Jak dokładnie to robią i w jaki sposób ty sam możesz się przed tym bronić? O tym opowiem już za chwilę, ponieważ zrozumienie tego mechanizmu to klucz do uwolnienia się z tej pułapki. Jeżeli ten film do tej pory z tobą rezonuje i uważasz te treści za wartościowe, zostaw kciuk w górę i napisz w komentarzu. Każdego dnia staję się mądrzejszym człowiekiem. Dzięki temu dasz mi znać, że ze mną jesteś. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Czy pamiętasz to uczucie, kiedy dzieliłeś się czymś naprawdę ważnym, a w odpowiedzi dostałeś tylko wzruszenie ramion lub ironiczną uwagę? To właśnie czwarte z nieakceptowalnych zachowań, przed którymi przestrzegał Carl Jung. Systematyczne unieważnianie emocjonalne, które działa jak powolne duszenie twojego wewnętrznego świata. Gdy mówisz komuś o tym, co cię boli, a w odpowiedzi słyszysz „nie dramatyzuj”. Albo gdy tłumaczysz swoje uczucia, a ktoś je wyśmiewa, mówiąc „znowu robisz z igły widły”. Dzieje się coś głęboko niepokojącego. Każde takie zdanie, choć pozornie banalne, niesie ze sobą jasne przesłanie. Twoje emocje są problemem, przeszkodą, czymś, co należy tłumić, a nie wyrażać. Jung w swoich pracach pokazywał, jak takie systematyczne unieważnianie prowadzi do powstania tego, co nazywał fałszywym ja, wersji siebie stworzonej po to, by zaspokoić oczekiwania innych, podczas gdy prawdziwe emocje gniją w środku, przekształcając się w lęki, bezsenność czy niekontrolowane wybuchy złości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czemu po latach takich doświadczeń tak trudno jest tobie rozpoznać, co naprawdę czujesz? Jednak jest to dopiero początek tej emocjonalnej destrukcji. Po manipulacji, ośmieszeniu i unieważnianiu przychodzi najbardziej wyrafinowana forma przemocy. Milcząca pogarda, piąte zachowanie, którego powinieneś się za wszelką cenę wystrzegać. To nie jest zwykłe ignorowanie. To celowe, precyzyjne wymazywanie twojej obecności. Spojrzenie, które sprawia, że czujesz się jak powietrze. Cisza, która brzmi głośniej niż jakiekolwiek słowa.
Najgorsze w tej pogardzie jest to, że nie pozostawia ona miejsca na obronę. Nie ma czemu zaprzeczać, ani nie ma jak się bronić. Pozostaje tylko ta druzgocąca pewność, że w oczach osoby, która powinna cię widzieć, po prostu nie istniejesz. I to właśnie w tym momencie, jak pokazywał Jung, wiele osób całkowicie traci kontakt z sobą samym, tworząc sztuczną osobowość, która ma tylko jeden cel – uniknąć kolejnej porcji tego bolesnego odrzucenia. Czy jesteś w stanie przypomnieć sobie moment, gdy po kolejnym takim doświadczeniu coś w tobie umarło, jakaś część twojej autentyczności, która już nie miała siły się przebijać? To właśnie ten moment, o którym mówił Jung, gdy pisał, że to, czemu zaprzeczamy, zaczyna nami rządzić. A my zamiast przemieniać nasze doświadczenia, stajemy się ich niewolnikami. Ale prawda, którą chcę, żebyś zapamiętał, brzmi: twoje emocje nigdy nie były problemem. Problemem byli ludzie, którzy nie potrafili ich znieść, którzy woleli je unieważnić, niż zmierzyć się z własnym dyskomfortem. I choć droga powrotu do siebie może być długa, to każdy krok w tym kierunku jest aktem buntu przeciwko wszystkim, którzy chcieli, żebyś przestał istnieć. Przynajmniej w tej prawdziwej, autentycznej wersji siebie. Dotychczasowe zachowania, które omówiliśmy, pokazywały, jak inni kształtują i zniekształcają twoje postrzeganie rzeczywistości. Ale teraz przekraczamy granice, gdzie krzywda przestaje być tylko tym, co wyrządzają tobie inni, a staje się tym, co zaczynasz robić sam sobie. To nie jest już zwykła agresja z zewnątrz, to infekcja, która powoli przenika do twoich decyzji, gestów, a nawet sposobu patrzenia na świat. Jak podkreślał Jung, najniebezpieczniejsze są właśnie te wzorce, które wchodzą w nas pod pozorem cnót, ubrane w szaty szlachetności. Kolejne zachowanie to nie tylko zranienie, to przemiana, to społeczna normalizacja poświęcenia jako najwyższej wartości, tak głęboko zakorzeniona w kulturach na całym świecie, że często nawet nie kwestionujemy jej zasadności. Od najwcześniejszych lat słyszymy: bądź miły, nawet gdy cię krzywdzą, postaw innych na pierwszym miejscu. Prawdziwa dojrzałość to rezygnacja z siebie i właśnie tak, krok po kroku, uczymy się znikać we własnym życiu jak aktor, który stara się grać rolę wszystkich poza sobą. Ale istnieje fundamentalna prawda, o której rzadko się mówi. Nie wszystko, co nazywamy miłością, jest zdrowe. Nie każdy kompromis to pokój. Czasem to tylko strach przed konfliktem ubrany w szaty mądrości.
To, co nazywasz poświęceniem, często okazuje się uległością, a to, co uważasz za cierpliwość, biernością wobec niesprawiedliwości. Jung w swoich pracach pokazywał, jak łatwo pomylić prawdziwą jaźń, autentyczne centrum psychiki z personą, tą sztuczną maską stworzoną na potrzeby społecznej akceptacji. Najbardziej bolesne jest jednak to, że świat nagradza takie zachowania. Bije brawo, gdy rezygnujesz ze swoich marzeń na rzecz tych, których kochasz. Chwali, gdy tolerujesz nietolerancję, aby mieć święty spokój. Nazywa to dojrzałością, podczas gdy w rzeczywistości jest to powolne rozszczepienie osobowości. Jak pisał Jung, każde odsunięcie się od prawdziwego ja to krok w stronę nerwicy. Zastanów się nad tym, ile razy w tym tygodniu powiedziałeś tak, gdy w głębi duszy krzyczałeś nie. Jak często tłumiłeś swoje potrzeby, by tylko nie sprawić komuś dyskomfortu. To właśnie ten moment, gdy poświęcenie przestaje być wyborem, a staje się przymusem. I jak każdy przymus prowadzi do wypaczenia naszej natury. Gdy ten wzorzec staje się tożsamością, całkowicie gubimy samych siebie. Jak pisał Jung, największym dramatem człowieka nie jest to, co mu robią inni, ale to, co on robi sobie sam, by zyskać ich akceptację. I właśnie w tym momencie stajemy przed najtrudniejszym pytaniem. Jeśli nie jesteś już tym, kim byłeś, a nie stałeś się jeszcze tym, kim mógłbyś być, to kim właściwie jesteś? To jeszcze nie koniec naszej podróży. Przed nami ostatnie siódme zachowanie, być może najbardziej wstrząsające ze wszystkich, ponieważ ujawnia ono prawdę o tym, co dzieje się, gdy wszystkie poprzednie mechanizmy spotykają się w jednym punkcie. Zachowanie siódme, emocjonalne bankructwo duszy, czyli akceptacja pogardy jako ceny za przynależność. Dotarliśmy do końcowego etapu tej wyniszczającej podróży miejsca, gdzie człowiek, wyczerpany ciągłymi walkami o swoją godność, w końcu składa broń i przyjmuje warunki przeciwnika. To nie jest zwykła rezygnacja, to pełna kapitulacja, w której godzimy się na codzienne dawki pogardy, wymieniając resztki swojego ja na iluzję przynależności. Jak pisał Jung w jednej ze swoich prac, nic tak nie niszczy ludzkiej psychiki, jak systematyczne godzenie się na to, co w głębi serca uznajemy za niesprawiedliwe.
Ten proces przypomina powolne zatruwanie. Najpierw protestujesz, gdy ktoś przekracza twoje granice, potem tylko wzdychasz, aż w końcu nawet nie zauważasz, jak codziennie rano przygotowujesz się do roli mniejszego, gorszego, tego, który zawsze ustępuje. Czy pamiętasz moment, gdy po raz pierwszy zamiast „to jest niesprawiedliwe” powiedziałeś sobie „taka już moja rola”? To był właśnie ten moment, w którym pogarda przejęła nad tobą górę. Najtragiczniejsze w tej sytuacji jest to, w jaki sposób nasz umysł, by zmniejszyć dysonans, zaczyna budować całą logikę uzasadniającą ten stan. Może rzeczywiście jestem mniej wart, myślisz? Może to ja wymagam za dużo? Przekonujesz siebie. Jung nazywał to mechanizmem urojeniowym, który pozwala nam funkcjonować, ale kosztem całkowitego rozszczepienia z naszą prawdziwą naturą. Jest jednak dobra informacja, ponieważ nie jest to sytuacja bez wyjścia. Twoje ciało zawsze zna prawdę. Te migreny pojawiające się przed spotkaniami, bezsenność w niedzielę wieczorem, nagłe ataki paniki bez wyraźnego powodu. To wszystko są sygnały, że coś głęboko w tobie wciąż protestuje przeciwko tej zdradzie samego siebie. Jak zauważył Jung, nawet najbardziej zagubiona dusza zachowuje iskrę prawdziwego ja. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że samotność z godnością zawsze będzie lżejsza niż przynależność z pogardą. Wyobraź sobie, że za 5 lat wciąż będziesz w tej samej sytuacji. Czy naprawdę chcesz obudzić się pewnego dnia i zdać sobie sprawę, że poświęciłeś najlepsze lata swojego życia, by być jedynie tłem w czyjejś opowieści? Prawda, którą musisz teraz usłyszeć, brzmi: twoje miejsce w świecie nie powinno zależeć od tego, jak dużo upokorzenia jesteś w stanie znieść. Możesz i masz do tego absolutne prawo zbudować swoją przestrzeń, w której nie musisz się kurczyć, przepraszać za swoje istnienie, ani tłumaczyć swoich potrzeb. To, co nazywasz byciem problemem, często jest po prostu byciem człowiekiem, który zasługuje na szacunek. Jeśli dotarłeś do tego momentu i rozpoznajesz w sobie choć cień tych zachowań, właśnie stałeś się bardziej świadomy, a świadomość to pierwszy krok do prawdziwej zmiany.
Jak mawiał Jung, prawdziwa przemiana zaczyna się w chwili, gdy przestajemy oszukiwać samych siebie. A więc teraz, gdy już wiesz, pytanie brzmi, co zrobisz z tą wiedzą? Pamiętaj, że każda prawdziwa zmiana wiąże się z pewnymi stratami. Może stracisz niektóre relacje, może stracisz pewne przyzwyczajenia. Jednak idź przez to z myślą, że tak naprawdę nie tracisz niczego wartościowego. Tracisz tylko to, co i tak już cię niszczyło od środka. Tym, co zyskasz, jest zaś prawdziwe życie, autentyczność, wolność, której nikt już od ciebie nie odbierze. Jung nie pisał swoich prac, byśmy czuli się lepiej. Pisał je, byśmy się obudzili. I właśnie to się stało. Jeśli ten film choć trochę cię poruszył, daj mi o tym znać i zostaw komentarz o treści. Nigdy więcej nie dam się wykorzystywać. Niech to będzie twój pierwszy akt buntu przeciwko wszystkiemu, co cię ogranicza. A jeśli chcesz iść o krok dalej w swojej przemianie, kliknij teraz w miniaturę filmu, która wyświetla się na środku ekranu. Obejrzysz tam najważniejsze nagranie na tym kanale z serii o Carlu Jungu, z którego dowiesz się, jak budować prawdziwą odporność psychiczną, jak stać się niewzruszonym wobec wpływów innych ludzi oraz jak wreszcie zacząć żyć życiem swoim, a nie cudzym. Idź dalej i nie gaś w sobie tej iskry, która właśnie w tobie zapłonęła, bo jak mówił Jung, kto raz się obudził, już nigdy nie wraca do snu. Do usłyszenia za chwilę.